Czasami uważamy, że robimy to, co władne dla nas, a gdy przyjaciel mówi coś przeciwnego, może się wydawać, że nie chce nam pomóc, ale ten przyjaciel zauważył coś, co my przeczyliśmy. Aby uzyskać więcej historii i nie przegap naszych historii, subskrybuj kanał. Wieś była cicha tego wiosennego poranka, a w powietrzu unosił się słodki zapach kwiatów. Helena kroczyła przez pole z uśmiechem na ustach, głaszcząc miękkie futro Borysa, swego wiernego konia. Ślub z Jankiem miał się odbyć następnego dnia, a wszyscy we wsi mówili o tym, jaką tworzą idealną parę. Ale tego dnia coś w postawie Borysa wydawało się inne. Kiedy Helena poprawiała siodło, koń nerwowo potrząsał głową, odmawiając pozostania w bezruchu. O co chodzi, Borys? Czy coś czujesz? Zapytała, pochylając się, by spojrzeć mu w oczy. Koń głośno zarżał i pociągnął za lejce, jakby chciał coś powiedzieć. To rozśmieszyło Helenę, która pomyślała, że to tylko obawa przed spacerem. Niedługo potem przybył Janek, niosąc mały bukiet polnych kwiatów. Był czarujący i potrafił dobrać odpowiednie słowa, by zjednać sobie każdego, ale tego dnia jego uśmiech wydawał się nieco wymuszony. Czy wszystko gotowe na jutro? Zapytał, podając bukiet Helenie. Skinęła głową i spojrzała na Borysa, który zaczął głośno tupać kopytami o ziemię, jakby odrzucając jego obecność. Wygląda na to, że Borys nie jest dziś zbyt szczęśliwy, skomentował Janek, próbując być zabawnym. Helena tylko się uśmiechnęła, ale w głębi duszy była tym zaintrygowana. Jego koń zawsze był potulny, zwłaszcza w towarzystwie Janka, który od czasu do czasu pomagał się nim opiekować. Zachowanie zwierzęcia wydawało się niezwykłe. Wróciwszy do wioski, Helena zastała swoją matkę w kuchni przygotowującą słodycze na wesele. Borys zachowuje się dziś dziwnie, powiedział, próbując kawałek chleba. Matka, zajęta garnkami i patelniami, roześmiała się. Może jest zazdrosny, wychodzisz za mąż i nie będziesz miała dla niego tyle czasu. Pomysł wydawał się głupi, ale dał Helenie do myślenia. Po południu Helena postanowiła zabrać Borysa na dłuższy spacer, aby go uspokoić. Po drodze spotkał jednego ze starszych sąsiadów, pana Wojtka, który uważnie przyjrzał się koniowi. On nie lubi Janka, tak? Zapytał enigmatycznym tonem. Helena była zaskoczona tą obserwacją. Dlaczego miałoby mu się to nie podobać? Wojtek wzruszył ramionami, ale jego twarz wyrażała zaniepokojenie. Gdy słońce zaszło, Helena zaczęła ustalać ostatnie szczegóły wielkiego dnia. Janek znów podszedł, żeby się pożegnać, ale scenę przerwało przenikliwe rżenie Borysa, który zdawał się być zirytowany jego zbliżaniem się. Myślę, że nie lubi się mną dzielić, zażartował Janek, ale Helena zauważyła lekki dyskomfort w jego wyrazie twarzy. Tej nocy, gdy wszyscy spali, Borys zdawał się być bardziej niespokojny niż kiedykolwiek wcześniej. Helena, leżąc w łóżku, czuła, że w zachowaniu konia jest coś, czego jeszcze nie rozumiała. W jej sercu zaczęły narastać wątpliwości, choć nadal nie wiedziała dlaczego.
Następnego ranka Helenę obudził odgłos kopyt na dziedzińcu. Spojrzał przez okno i zobaczył Borysa chodzącego tam i z powrotem, jakby był czymś zdenerwowany. Na dole ojciec próbował go uspokoić, lecz bez większego skutku. Ten koń jest bardziej nerwowy niż panna młoda, zażartował, gdy Helena zeszła, żeby pomóc. Jednak dla niej przestało to wydawać się śmieszne. Czesząc futro Borysa, Helena szepnęła: Próbujesz mi coś powiedzieć? Koń odwrócił głowę i spojrzał jej prosto w oczy, niemal jakby ją rozumiał. Dreszcz przebiegł mu po kręgosłupie. Wtedy zdał sobie sprawę. Za każdym razem, gdy wspominał imię Janka lub cokolwiek związanego ze ślubem, koń stawał się jeszcze bardziej niespokojny. Janek przybył wkrótce potem, tym razem niosąc pudło z prezentami dla gości. Helena, czy mogę z tobą porozmawiać? Zapytał ze swoim zwykłym uśmiechem, ale zanim zdążyła odpowiedzieć, Borys głośno rżał i zrobił groźny krok w jego stronę. Hej, co się dzieje z tym koniem? Janek poskarżył się i szybko odszedł. Helena była bez słowa. Później, podczas przygotowywania dekoracji ze swoją przyjaciółką Kasią, Helena skomentowała zachowanie Borysa. To dziwne, ale wygląda na to, że on już nie lubi Janka, powiedziała, wiążąc wstążki w kokardę. Kasia, zawsze praktyczna, roześmiała się. Może jest zazdrosny, albo może on widzi coś, czego my nie widzimy? Ostatnie zdanie wciąż rozbrzmiewało w głowie Heleny. Gdy popołudnie zbliżało się ku końcowi, Helena postanowiła poszukać Wojtka. Stary sąsiad siedział na ganku swojego domu i skręcał tytoń. Kiedy opowiedziała mu o zachowaniu Borysa, słuchał uważnie, nie przerywając. Zwierzęta wyczuwają rzeczy, których my nie czujemy, powiedział po długiej ciszy. Jeśli nie lubi Janka, może jest ku temu jakiś powód, którego jeszcze nie znasz. Helena nie wiedziała, co myśleć. Janek cieszył się szacunkiem wszystkich mieszkańców wsi, zawsze był miły i pomocny. Dlaczego koń, który znał go od lat, zareagował w ten sposób? Wojtek, wyczuwając jej wahanie, dodał: czasami to, co na pierwszy rzut oka wydaje się idealne, jest dalekie od prawdy. Helena podziękowała mu za radę, ale wróciła do domu z większą liczbą pytań niż odpowiedzi. Tego wieczoru podczas kolacji Janek dołączył do rodziny, aby wspólnie świętować wigilię ślubu. Wydawał się spokojny, lecz Borys, uwięziony w stajni, rżał nieustannie, jakby chciał czemuś zapobiec. Przy każdym dźwięku Helena czuła ucisk w piersi, ale starała się to ukryć. Twój koń cię wzywa, powiedział Janek nieco poirytowany. Później, gdy wszyscy poszli spać, Helena poszła do stajni. Znalazł Borysa stojącego, zdenerwowanego, tupiącego kopytami o ziemię. Co mam zrobić? Zapytała, trzymając jego twarz w dłoniach. Koń położył głowę na jego ramieniu, jakby prosząc o uwagę. Obiecała, że dowie się przyczyny jego zmartwienia.
Wracając do domu, Helena miała mnóstwo pytań w głowie. Coś w zachowaniu Janka wydawało się dziwne, ale nie potrafiła określić, co to takiego. Borys coś wiedział, ale jak mógł to zrozumieć? A co jeśli z mężczyzną, który miał zostać jej mężem, było coś nie tak? Tego ranka Helena spała niespokojnie, dręczyły ją dziwne sny. Obrazy niespokojnego Borysa mieszają się z ciemnym spojrzeniem Janka. Kiedy się obudził, zlany zimnym potem postanowił, że musi zrozumieć, co się dzieje. Coś w środku mówiło mu, że to nie był zwykły zbieg okoliczności. Po śniadaniu Helena wróciła do stajni. Borys wydawał się spokojniejszy, ale nadal patrzył na nią intensywnie, jakby czekał na jej decyzję. Kiedy szczotkował, zauważył coś niezwykłego utkniętego między deskami kabiny, kawałek papieru pożółkłego ze starości. Zaciekawiona rozwinęła list i zobaczyła, że to stary list. Na górze było wyraźnie napisane imię Janka. Nie mówiąc nikomu, Helena zabrała list do swojego pokoju. Usiadł na skraju łóżka i zaczął czytać. Słowa te początkowo były mylące, ale wkrótce ujawniły niepokojącą historię. W liście wspomniano o incydencie, podczas którego Janek pokłócił się ze swoim wspólnikiem o pieniądze i w wyniku konfrontacji złożono w ofierze konia. W tekście nie podano szczegółów, ale sama wzmianka o zwierzęciu wywołała u Heleny dreszcze. Później znalazła Janka na dziedzińcu przygotowującego krzesła na wesele. Janek, czy miałeś kiedyś jakieś problemy z końmi? Zapytał, próbując brzmieć swobodnie. Był wyraźnie zaniepokojony, ale odpowiedział z wymuszonym uśmiechem. Nic poważnego, dlaczego pytasz? Helena tylko wzruszyła ramionami, ale serce waliło jej w piersiach. Po południu postanowiła ponownie poszukać Wojtka. Kiedy opowiedział o liście, starzec zmarszczył brwi i przez chwilę milczał. To dla mnie nic nowego, powiedział w końcu. Kilka lat temu w sąsiedniej wiosce wydarzył się pewien incydent. Pewien mężczyzna zdradził swoją partnerkę i spowodował śmierć cennego konia. Zawsze podejrzewałem, że to Janek, ale nigdy nie miałem dowodu. Helena poczuła, że grunt zniknął jej spod stóp. Gdyby to była prawda, oznaczałoby to, że Janek skłamał na temat swojej przeszłości. Ale co jeszcze mógłby ukrywać? Wojtek poradził jej, żeby była ostrożna. Nie podejmuj pochopnych decyzji, dziewczyno, ale zwróć uwagę na znaki. Zwierzęta takie jak Borys nie reagują w ten sposób bez powodu. Wróciwszy do domu, Helena nie potrafiła już patrzeć na Janka w ten sam sposób. Wydawał się taki pewny siebie, tak charyzmatyczny, ale teraz zauważyła na jego fasadzie drobne pęknięcia. Kiedy uśmiechał się i żartował z gośćmi przybywającymi na wesele, Helena zaczęła obserwować go uważniej. W jego spojrzeniu było coś, co teraz wydawało się wyrachowane. Później, podczas kolacji, Borys zaczął rżeć ponownie, Ale tym razem dźwięk wydawał się bardziej natarczywy. Janek wstał od stołu ze złością, mówiąc, że rozwiąże ten problem raz na zawsze. Helena poszła za nim, mówiąc, że to nie jest konieczne, ale on ją zignorował. Gdy dotarli do stajni, Borys cofnął się, jakby wyczuwał niebezpieczeństwo. Janek próbował zbliżyć się do konia, ale Borys ruszył tak gwałtownie, że wszyscy musieli się wycofać. To zwierzę szaleje, krzyknął Janek z twarzą czerwoną ze złości. Helena położyła mu rękę na piersi, żeby powstrzymać go przed dalszym poruszaniem się. To nie on, Janek. Być może problem leży gdzie indziej. Wyrok zawisł w powietrzu jak nieme oskarżenie. Tej nocy Helena nie mogła spać. Elementy układanki zaczęły do siebie pasować, lecz nadal istniały luki. Co naprawdę wydarzyło się w przeszłości Janka? Dlaczego Borys wydawał się tak zdeterminowany, żeby ją chronić? Odpowiedzi były coraz bliżej, ale Helena bała się tego, co może odkryć. O świcie w dniu ślubu wioska wydawała się bardziej ożywiona niż kiedykolwiek. Kobiety dopracowywały ostatnie szczegóły dekoracji, podczas gdy mężczyźni przygotowywali stoły w sali wspólnotowej. Helena jednak czuła się nie na miejscu, jakby znajdowała się na marginesie swojego własnego życia. Napięcie z poprzedniej nocy nie zniknęło, a Borys pozostał niespokojny i rżał za każdym razem, gdy zbliżał się Janek. Pomagając matce przygotować suknię, Helena pogrążyła się w myślach nad listem. Słowa te wciąż rozbrzmiewały w jej głowie i nie mogła pozbyć się obrazu Janka w stajni, wściekłego na Borysa. Przez chwilę myślała o tym, żeby powiedzieć o wszystkim matce, ale coś ją powstrzymało. Czy jesteś zdenerwowana, moja córko? Zapytała matka, zauważając jego roztargnienie. Helena tylko skinęła głową, wymuszając uśmiech. Niedługo potem, przechodząc obok gabinetu ojca, Helena zauważyła stos starych listów w otwartej szufladzie. Coś kazało jej się zatrzymać i przyjrzeć bliżej. Wśród papierów był kolejny list z nazwiskiem Janka. Podniósł go dyskretnie i pobiegł do swojego pokoju, gdzie szybko go przeczytał. Z listu wynikało, że Janek pożyczył pieniądze od ojca Heleny kilka miesięcy wcześniej i obiecał oddać wszystko po ślubie. Treść listu sprawiła, że serce zaczęło mu bić szybciej. Po co Jankowi te pieniądze? I dlaczego nigdy o tym nie wspomniał? Wszystko zaczęło składać się w całość, ale obraz, który się wyłaniał, nie był ładny. Helena zdała sobie sprawę, że musi poznać odpowiedzi, zanim podejmie decyzję. Podczas krótkiej chwili sam na sam z Jankiem ostrożnie skonfrontowała się z nim. Dlaczego nigdy mi nie powiedziałeś, że prosiłeś mojego ojca o pieniądze? Zapytał, próbując zachować spokojny głos. Janek zawahała się, ale potem uśmiechnęła się tym wyćwiczonym uśmiechem, który zaczynała rozpoznawać. To miała być niespodzianka, moja droga. Chciałam zainwestować w nasze nowe, wspólne życie. Ale coś w jego głosie brzmiało fałszywie. Później, spacerując po wsi, Helena spotkała Kasię, swoją przyjaciółkę z dzieciństwa. Nie mogąc dłużej utrzymać tajemnicy, opowiedział wszystko o listach i zachowaniu Borysa. Kasia słuchała uważnie i na koniec mocno ścisnęła jej dłonie.
Helena, nie możesz tego ignorować. Coś jest nie tak. Może interesuje go tylko posag. Ta myśl jeszcze bardziej zmartwiła Helenę. Napięcie sięgnęło zenitu podczas improwizowanej próby na boisku, gdzie Janek próbował przygotować Helenę do triumfalnego wejścia na Borysie. Jednak koń odmówił posłuszeństwa, zarżał, cofnął się o krok i gwałtownym ruchem powalił Janka na ziemię. Scena była tak nieoczekiwana, że nieliczni goście byli pod wrażeniem. To zwierzę jest poza kontrolą. Janek krzyknął, wstał ze złością i wskazał na Borysa. Helena pobiegła, żeby go uspokoić, ale koń nie wyglądał na wystraszonego, lecz na zdeterminowanego. Wyglądało, jakby zrobił to celowo. Może próbuje mnie chronić, mruknęła do siebie Helena, głaszcząc grzywę Borysa. Pod koniec dnia, gdy wszyscy byli zajęci ostatnimi przygotowaniami, Helena wróciła do stajni. Atmosfera była spokojna, ale jej niepokój był niemal nie do zniesienia. Usiadła obok Borysa i powiedziała cichym głosem: jeśli próbujesz mi coś powiedzieć, obiecuję, że wysłucham. Wtedy zauważył coś na podłodze. Kawałek materiału przymocowany do jednej z desek, podobny do tego, który miał na sobie Janek. To odkrycie obudziło w jego umyśle nową nić wątpliwości. Janek naprawdę miał coś do ukrycia i Helena była bardziej zdeterminowana niż kiedykolwiek, by dowiedzieć się prawdy, zanim stanie przed ołtarzem. Czy podobał ci się czwarty rozdział? A może chcesz coś zmienić, zanim przejdziemy dalej? W dniu ślubu cała wieś świętowała. Goście zaczęli przybywać wcześniej, a w powietrzu unosiła się atmosfera świętowania. Jednak dla Heleny każdy uśmiech był niczym niemy nacisk. Przygotowywała się w swoim pokoju, ubrana w nienaganną suknię i mając zaplecione włosy, ale ucisk w piersiach nie ustępował. Na zewnątrz Borys głośno rżał, jakby chciał jej przypomnieć o czymś pilnym. Poprawiając welon, Helena spojrzała przez okno i zobaczyła Janka rozmawiającego z dwoma mężczyznami, których nie znała. Rozmowa wydawała się poważna, wszyscy gestykulowali i rzucali ukradkowe spojrzenia. Coś w tym spotkaniu ją zaniepokoiło, ale zanim zdążyła przyjrzeć się bliżej, do pokoju weszła jej matka. Czas iść, moja córko. Helena skinęła głową, ale czuła, że zaraz wpadnie w pułapkę. Gdy wychodziła z domu, witano ją brawami i pochwałami. Janek już czekał na nią obok prowizorycznego ołtarza na polu. Wyglądał na zrelaksowanego, wręcz zbyt pewnego siebie. Borys z kolei utknął w pobliżu miejsca ceremonii i nieustannie rżał. Helena zatrzymała się na chwilę i spojrzała na niego, czując niewytłumaczalne połączenie. Kiedy w końcu ruszył w stronę ołtarza, wydarzyło się coś niezwykłego. Borys szarpnął lejce tak mocno, że wyrwał się i pogalopował wprost do sali, w której odbywała się ceremonia. Wśród gości rozległ się szmer, a Janek, wyraźnie poirytowany, próbował odciągnąć konia, ale Borys stanął między nim a Heleną, jakby blokując drogę. Ten koń oszalał, Janek krzyknął, próbując go odepchnąć, ale Borys zareagował stanowczo, rżąc tak głośno, że dźwięk odbił się echem po całym boisku. Helena była sparaliżowana, ale czuła, że ten moment Niesie ze sobą coś ważnego. Wtedy Wojtek, stary sąsiad, podszedł powoli i krzyknął: Zostawcie konia! Próbuję chronić dziewczynę. Komentarz ten wywołał szmer wśród gości, a Janek, widocznie zdenerwowany, próbował go ukryć. To jest śmieszne, to tylko zwierzę. Ale Helena zrobiła krok naprzód. Dlaczego on to robi, Janek? Dlaczego Borys, który zawsze był potulny, teraz wydaje się mnie przed tobą chronić? Jego głos brzmiał pewnie, chociaż w środku cały się trząsł. Janek próbował zmienić temat rozmowy, mówiąc, że to tylko przypadek, ale Wojtek mu przerwał. Ten człowiek ma mroczną przeszłość, Heleno. I wszyscy o tym wiemy. On już wcześniej skrzywdził innych i nie jest godzien twojego zaufania. Podczas ceremonii zapadła cisza. Helena wpatrywała się w Janka, szukając odpowiedzi. Czując się przyparty do muru, Janek stracił panowanie nad sobą. To absurd! Czy naprawdę zaufasz koniowi bardziej niż mężczyźnie, który twierdzi, że cię kocha? Zdanie odbiło się echem na boisku, ale ton głosu mężczyzny zdradzał jego zaniepokojenie. Helena w tym momencie zrozumiała, że Borys nie działał tylko pod wpływem instynktu. Miał rację. Helena spojrzała na konia, a potem na Janka. Wziął głęboki oddech i powiedział: Jeśli coś ukrywasz, teraz jest czas, żeby o tym powiedzieć. Bo jeśli teraz nie będę szczery, nie zrobię tego. Janek zawahał się na moment, ale zanim zdążył odpowiedzieć, Wojtek podszedł z czymś w rękach, kawałkiem papieru, który wyglądał jak dowód. Janek zbladł, gdy zobaczył dokument. Był to kolejny list, napisany przez mężczyznę, którego kiedyś zdradził, w którym opisywał straty i śmierć konia, który został niesprawiedliwie zarżnięty. Publiczność była oszołomiona, a Helena poczuła, że w jej oczach pojawiają się łzy. Borys, stojący obok niego, w końcu odczuł spokój. Kiedy wszystkie oczy były zwrócone na niego, Janek zdał sobie sprawę, że nie ma wyjścia. Nie mówiąc już nic, odwrócił się i odszedł, zawstydzony i wściekły. Helena na moment stanęła w bezruchu, czując, jak ciężar oczekiwań się kruszy. Następnie spojrzał na Borysa, który teraz był spokojny i opanowany. Odgłos kroków oddalających się Janka wciąż rozbrzmiewał, a na boisku zapadła cisza. Wszystkie oczy zwrócone były na Helenę, czekając na jakąś reakcję. Stała tam przez chwilę, wpatrując się w przestrzeń, a adrenalina sprawiała, że jej serce biło szybciej. Ale to coś innego pomogło jej utrzymać się na nogach. Spokojne spojrzenie Borysa skierowane ku jej boku, jakby chciał powiedzieć, że wszystko jest wreszcie na swoim miejscu. Pierwsza podeszła jej matka, trzymając ją za ramiona. Helena, wszystko w porządku? Pytanie zawisło w powietrzu przez kilka sekund. Helena nie odpowiedziała od razu. Spojrzał na tłum, a potem na Borysa. W końcu, łamiącym się głosem powiedział: Potrzebuję trochę czasu, żeby to wszystko zrozumieć.
Jego matka skinęła głową, nie zadając dalszych pytań. Później, w domu, Helena zebrała listy i dokumenty, które znalazła w ciągu ostatnich kilku dni. Siedząc na podłodze w swoim pokoju, rozłożyła je przed sobą i zaczęła wielokrotnie czytać każdy szczegół. Dowody były jasne. Janek już wcześniej oszukiwał innych, kłamiąc, aby zdobyć zaufanie i wykorzystać sytuację. Posag, który Helena wniosła do małżeństwa, był tylko kolejnym elementem jej gry. Wojtek zapukał do drzwi domu, gdy zapadł zmrok. Przyniósł więcej informacji, które, jak powiedział, potwierdziły podejrzenia co do Janka. Wiedziałem, że coś jest nie tak, ale nie chciałem się wtrącać, nie mając pewności, powiedział starzec. Helena poczuła mieszaninę ulgi i smutku. Dlaczego nikt nic wcześniej nie powiedział? Dlaczego pozwolili, żeby to zaszło tak daleko? Zapytał łamiącym się głosem. Wojtek westchnął. Bo czasami serce nas zaślepia, dziewczyno. Ale twój koń. On od początku widział prawdę. Tej nocy Helena wróciła do stajni z latarnią w ręku. Borys przywitał ją cichym rżeniem, jakby zdawał sobie sprawę z ciężaru, jaki ona dźwiga. Usiadła obok niego i przeczesała dłonią jego lśniącą grzywę. Uratowałeś mnie, Borysie, wyszeptał. Gdyby nie ty, wyszłabym za mężczyznę, który chciał mnie tylko wykorzystać. Koń pochylił głowę i Helena poczuła przypływ wdzięczności. W kolejnych dniach we wsi zapanowało poruszenie. Mieszkańcy opowiadali o ucieczce Janka, nie podając jednak żadnego wyjaśnienia. Niektórzy byli zszokowani, inni cieszyli się, że Helena odkryła to w porę. Kiedy plotki zaczęły krążyć, Helena skupiła się na sobie, próbując przeanalizować wszystko, co się wydarzyło. Wtedy właśnie odwiedziła ją jej przyjaciółka, Kasia. Jesteś silniejsza niż myślisz, Heleno, powiedział, biorąc ją za rękę. Wiem, że to nie było łatwe, ale najważniejsze jest to, że uratowałaś siebie. A wszystko dzięki Borysowi. Słowa te wywołały uśmiech na twarzy Heleny. Zawsze był dla mnie kimś więcej niż tylko koniem. Teraz jest moim bohaterem. Helena zaczęła reorganizować swoje życie, ale tym razem przyglądając się bliżej ludziom wokół niej. Dni spędzone z Borysem stały się dla niej schronieniem, a ona poczuła z nim jeszcze głębszą więź. Wydawało się, że razem mogą przezwyciężyć wszystko. Pewnego spokojnego popołudnia, spacerując po wsi z Borysem, Helena zatrzymała się, aby spojrzeć na horyzont. Wiatr muskał jej twarz, a zapach świeżo skoszonej trawy przynosił poczucie odnowy. Może to wszystko wydarzyło się z jakiegoś powodu, pomyślał. Nie wiedziała, co przyniesie przyszłość, ale jednego była pewna.
Była gotowa stawić czoła wszystkiemu, co miało ją spotkać. Dni po dokonaniu odkrycia były dla Heleny pełne refleksji. Chociaż we wsi wciąż mówiono o tym, co się wydarzyło, ona postanowiła odciąć się od opinii innych i skupić się na sobie. Listy i opowieści o Janku przechowywano w drewnianym pudełku w jego pokoju, jako przypomnienie, że prawda zawsze znajdzie drogę. Jednak jeden z mężczyzn, którego Helena widziała, rozmawiającego z Jankiem w dniu ślubu, wrócił do wioski. Był wysoki, wyglądał na szorstkiego i zdawał się czegoś szukać. Mijając Helenę na targu, skłonił się krótko i powiedział: Ty jesteś Helena, prawda? Narzeczona Janka? Sposób, w jaki wypowiedział to imię, sprawił, że przeszły ją ciarki. Już dość, odpowiedział stanowczo. Mężczyzna o imieniu Piotr ujawnił, że Janek był mu winien dużą sumę pieniędzy. Podążał śladami swojej byłej narzeczonej, odwiedzając kilka wiosek, próbując odzyskać to, co do niego należało. Helena słuchała w milczeniu, ale gdy wspomniał, że Janek zamierza spłacić długi jej posagiem, krew w jej żyłach zamarła. Jesteś szczęściarą, że nie wyszłaś za niego, podsumował Piotr, po czym ruszył dalej. Wróciwszy do domu, Helena zastała swoją matkę w ogrodzie, zajmującą się kwiatami pozostałymi po dekoracjach ślubnych. Postanowiła opowiedzieć wszystko o Piotrze i tym, co powiedział. Matka, która wcześniej zdawała się cieszyć, że Janek odszedł, teraz zbladła. Jeśli chciał cię wykorzystać, żeby wyjść z długów, to kto wie, co jeszcze mógłby zrobić. W tym czasie Borys był już we wsi traktowany jak bohater. Dzieci pobiegły zobaczyć go w stajni, a dorośli mówili, że uratował Helenę przed strasznym losem. Ona z kolei spędzała godziny u boku konia, czując więź wykraczającą poza słowa. Gdyby nie ty, Borysie, tkwiłbym w kłamstwie, mruknął, głaszcząc jej grzywę. Pewnego dnia, spacerując z Borysem przez pola, Helena ponownie spotkała Wojtka. Stary sąsiad wyglądał spokojniej. Wiesz, Heleno, niektórzy mówią, że konie mają starożytną duszę. Być może Borys jest jednym z nich. Wiedział, o co toczy się gra, zanim ty się dowiedziałeś. Ten pomysł ją rozśmieszył. Jeśli to prawda, nie mógłbym mieć lepszego obrońcy. Z biegiem czasu Helena zaczęła na nowo odkrywać siebie bez oczekiwań związanych z małżeństwem i planów, które miała z Jankiem. Jej przyjaźń z Kasią stawała się coraz silniejsza, a ona sama zaczęła pomagać swojej przyjaciółce w prowadzeniu małego sklepu we wsi. Pomiędzy śmiechem i rozmowami Helena czuła, że powoli odnajduje nowy kierunek. Nieoczekiwane wydarzenie miało miejsce pewnego spokojnego poranka. Podróżny przejeżdżający przez wieś poprosił o pomoc przy rannym koniu. Helena zaoferowała zwierzęciu stajnię, aby zapewnić mu schronienie na czas rekonwalescencji. Wtedy poznał Marka, właściciela konia, który był życzliwy, cierpliwy i bardzo szanował zwierzęta. Borys, co zaskakujące, od razu zaakceptował Marka, co nie zdarzyło się łatwo od czasów Janka. Helena była zaintrygowana mężczyzną, który zdawał się podzielać jej głęboki szacunek do koni. Przez następne kilka dni, pomagając rannemu koniowi wrócić do zdrowia, Marek i Helena rozmawiali o życiu, swoich pasjach i lękach.
Borys obserwował wszystko uważnie, niczym milczący strażnik. Helena czuła, że tym razem coś jest inaczej. Nie było pośpiechu, oczekiwań, tajemnic. Po prostu dwie osoby odkrywające coś nowego pod czujnym okiem konia, który zawsze zdawał się wiedzieć więcej niż wszyscy inni. Mijały dni, a Marek pozostał we wsi, opiekując się rannym koniem z pomocą Heleny. Pomiędzy śmiechem, rozmowami i chwilami ciszy zaczęło wyłaniać się poczucie współudziału. Marek nie miał arogancji Janka ani pozorów wymuszonej perfekcji. Był szczery i miał spokojne usposobienie, co sprawiło, że Helena czuła się swobodnie. Po raz pierwszy od tygodni poczuła lekkie ciepło w piersi, jakby obietnicę czegoś dobrego. Borys zdawał się to akceptować. Koń, zawsze czujny, bez wahania podążał za Markiem, co nawet Helenę wydało się ciekawe. Pewnego popołudnia, spacerując po polach, Marek zauważył: ten koń jest wyjątkowy. On czuje rzeczy. Zobaczyłem to w dniu, w którym go poznałem. Ufa ci jak nigdy wcześniej. Helena spojrzała na Borysa, który biegł przed nimi, i uśmiechnęła się. Dla mnie jest kimś więcej niż tylko koniem. On jest moim opiekunem. Kontuzjowany koń Marka wracał do zdrowia i Marek zaczął opowiadać o swoim odejściu. Muszę niedługo wyjść, powiedział z nutą żalu w głosie. Helena poczuła ucisk w piersi, ale starała się to ukryć. Mam nadzieję, że znajdziesz to, czego szukasz, odpowiedział, starając się zachować spokojny głos. Marek skinął głową, ale nie wydawał się przekonany, czy na pewno chce odejść. W noc poprzedzającą jego wyjazd wieś zorganizowała małe przyjęcie. Muzyka rozbrzmiewała na ulicach, a atmosfera była lekka. Helena przyglądała się wszystkiemu z uśmiechem, ale jej myśli błądziły gdzie indziej. Kiedy Marek podszedł, trzymając w rękach dwa kieliszki wina, zawołał ją do cichszego kąta. Helena, muszę ci coś powiedzieć, zanim pójdę, zaczął. Serce Heleny zaczęło bić szybciej. Marek kontynuował. Przyjechałem tutaj myśląc tylko o opiece nad moim koniem, ale znalazłem coś, czego się nie spodziewałem. Ty, sposób, w jaki dbasz o wszystko wokół siebie, siła, którą masz. Rzadko można znaleźć kogoś takiego. Helena milczała, chłonąc każde słowo, po czym z nieśmiałym uśmiechem odpowiedział: Ja również nie spodziewałem się spotkać kogoś takiego jak ty. Następnego dnia Marek był gotowy do wyjazdu. Poprawił uprząż konia i pożegnał się z mieszkańcami wioski. Kiedy nadeszła kolej Heleny, przez kilka sekund milczeli. Bez względu na to, dokąd pójdę, będziesz ze mną, powiedział szczerze. Helena skinęła głową, próbując powstrzymać łzy. Ale ku jego zdziwieniu, gdy Marek zaczął jechać, Borys zarżał i zablokował mu drogę. Scena ta wywołała śmiech u wszystkich, ale Helena wyczuła głębsze znaczenie. Było tak, jakby Borys mówił, że historia jeszcze się nie skończyła. Marek zsiadł z konia i spojrzał na Helenę.
Może nie powinienem iść, powiedział z uśmiechem na twarzy. Helena odwzajemniła uśmiech. Może nie. W kolejnych tygodniach Marek postanowił pozostać we wsi na dłużej. Razem z Heleną zaczęli zajmować się końmi, przekształcając stajnię w mały azyl dla podróżników i ich zwierząt. Partnerstwo rozwijało się, ale bez pośpiechu, w atmosferze szacunku i współudziału. Borys oczywiście pozostał opiekunem i przyjacielem Heleny, zawsze czujny i mądry. Stopniowo Helena zdała sobie sprawę, że w jej życiu nastąpił nieoczekiwany zwrot, ale taki, jakiego potrzebowała. Małżeństwo, które nigdy nie doszło do skutku, stało się błogosławieństwem, a zaufanie, jakim darzyła Borysa, rozciągnęło się teraz na Marka. Razem byli gotowi zbudować coś nowego, bez tajemnic i złudzeń. I tak pod szerokim niebem polskiej wsi Helena odnalazła nie tylko prawdę, ale także wolność, by być tym, kim zawsze chciała być. A mając u boku Borysa, wiedziała, że nigdy nie będzie sama.